Za nami jedna z najbardziej znanych i lubianych imprez w naszym mieście, zapowiadana przez samego prezydenta pana Marka Chrzanowskiego. Oczywiście mowa tu o czwartych urodzinach Placu Narutowicza, które odbyły się dziesiątego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Drodzy widzowie, zobaczcie sami, że atrakcji i dobrej zabawy nie brakowało. Jak się bawisz na czwartych urodzinach Placu Narutowicza?
Dopiero tutaj przyszliśmy, ale z tego co wiemy, to przewidziane są różne atrakcje. O dwudziestej będzie koncert grupy śpiewającej piosenki Beatlesów, także jest fajnie.
A powiedz mi, skąd usłyszałaś, że właśnie dzisiaj, właśnie dzisiaj będzie taka impreza i warto na nią przyjść?
Z internetu, w internecie było wydarzenie.
A, rozumiem. A powiedz mi teraz, czy często przychodzisz tutaj na Plac Narutowicza?
Tak, przychodzimy tutaj często, jest fan, fajnie, są fontanny, wieczorem to ładnie wygląda, często przychodzimy.
A co tutaj można takiego fajnego robić, gdy na przykład pojawi się osoba, która właściwie nie zna tego miejsca? Co jej polecasz?
No, po prostu posiedzieć ze znajomymi, cóż, pospacerować. W dobrym towarzystwie zawsze jest miło.
Jak się bawisz na czwartych urodzinach Placu Narutowicza?
No, nie jest najgorzej, w sumie są różne wystawy, to można zobaczyć coś ciekawego, albo na przykład napić się soku, to też jest coś fajnego.
A czy często tutaj bywasz?
No, pewnie, że często, no w końcu to jest jedno z większych takich centrum w Bełchatowie.
Bardzo często, niedaleko mieszkamy. Można tutaj na lody przyjść, na dobre ciasta do cukierni. Fontanny są, plac zabaw bezpieczny dla dzieci, także no często bywamy, kilka razy w tygodniu.
No ja z kolegami tu często przychodzę, prawie że codziennie.
I co tutaj robicie? Co tutaj ciekawego można robić?
Nie wiem, często do kina chodzimy, zabawy na fontannach, pokąpać się, pochlapać.
A, rozumiem. A powiedzcie mi, czy jak obserwujecie ten plac, coś chcielibyście tutaj zmienić, aby było jeszcze fajniej?
Ja uważam, że tu nic nie można zmienić, bo jest już fajnie.
No ja również, nic trzeba nic zmieniać, wszystko jest dobrze.
A czy często tutaj przychodzisz na plac Narutowicza?
Tak, bardzo często. Często z mamą, z moim bratem i z siostrą. I znajomymi.
A co tutaj robicie ciekawego, że takie jest fajne to miejsce?
No rozmawiamy, śmiejemy się, czasami e, gdzieś idziemy, coś zjeść.
Czy jest ciekawie i atrakcyjnie?
Tak.
Jak pani się bawi na czwartych urodzinach Placu Narutowicza?
W sumie spokojnie.
Na razie.
<laughs> Tak, i tak chyba zostanie do dnia następnego.
Bardzo fajnie.
A co ci się spodobało najbardziej?
Mm, no wszystko.
A jakaś atrakcja szczególnie? Czy, czy wszystko ci się podoba konkretnie?
Y, wszystko.
A powiedz mi, yy, czy często tutaj bywasz?
Y, czy często? No, y, bardzo często z kolegami.
A co tutaj robicie? Jak tutaj fajnie można spędzić czas?
No, Chodzić do, tutaj do kina, do Gigantów Mocy, poganiać się na fontannę.
O, dużo atrakcji.
Tak.
A czy coś byś zmienił w Placu Narutowicza, aby było jeszcze fajniej?
Nie.
Wszystko jest okej.
Tak.
Dziewczyny, skąd dowiedziałyście się, usłyszałyście o dzisiejszej imprezie?
Ja się dowiedziałam od koleżanki.
A ja od mamy.
Aha, dobra, powiedzcie mi, czy często tutaj bywacie?
Tak, bardzo często.
A jak spędzacie ten czas tutaj?
Siedzimy, gdzieś pójdziemy tutaj na frytki na przykład i wracamy, tak? Fajnie.
Spotykamy W piątkowe wieczory nie tylko.
Piątkowe wieczory?
Mamy wakacje, więc tych możliwości jest dużo wolnego czasu.
Skosztuj prawdziwej latynoskiej kuchni i rozsmakuj się w egzotycznych smakołykach. Zapraszamy na pyszne zestawy obiadowe, a w soboty na koncerty z muzyką na żywo. Zamówienia z dostawą do domu cztery cztery sześć trzy trzy pięć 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 pięć. W Buenos Aires sprostamy nawet najbardziej wymagającym okazjom. Z przyjemnością organizujemy imprezy rodzinne, okolicznościowe, prywatki i inne. Buenos Aires to gwarancja dobrego smaku i przyjemnej atmosfery. Ulica dziewiątego Maja dwa.
Firma Motogaz Ciepłowski, którą prowadzę, istnieje już od dwudziestu jeden lat. Zajmujemy się głównie montażem instalacji gazowych. Jesteśmy autoryzowanym serwisem marki Stag. Producentem jest spółka A C z Białegostoku, jedna z trzech największych firm produkujących instalacje gazowe na świecie. Robimy również cały zakres mechaniki pojazdowej z wyjątkiem geometrii. Prowadzimy wymianę oleju, obsługę ogumienia i klimatyzacji. Znajdziesz nas przy Rynku Grocholskim jedenaście.
Jak się bawisz na czwartych urodzinach Placu Narutowicza?
Bardzo fajnie.
Słyszałam, że brałaś udział w jakimś konkursie. Opowiesz mi coś o tym?
Tak, y, skakałam w worku takim, y, dookoła takiego, takiego czegoś i później wygrałam miecz.
A powiedz mi, czy była duża konkurencja?
Tak, duża.
Czy twoim zdaniem warto byłoby coś zmienić w Placu Narutowicza, czy jest okej?
Nie no, jest okej oprócz tych ławek, które zostały teraz nowo zamontowane, bo są, no, do kitu po prostu.
No jako matka dwójki dzieci to przydałby się jeszcze jeden plac zabaw, bo czasami jest gęsto, on jest dosyć mały. A tak to chyba nawet się nie zastanawiałam, szczerze mówiąc, nad tym.
Czy twoim zdaniem warto byłoby coś zmienić w Placu Narutowicza, czy jest okej?
Nie, jest w porządku.
Nic nie warto zmieniać.
Może trochę więcej zieleni, bo tak trochę mi tego brakuje, ale ogólnie jest w porządku.
Ja bym na pewno chciała, żeby było więcej takich imprez dla młodzieży, żebyśmy mogli się spotkać i dobrze się bawić.
O, powiem szczerze, że się nie zastanawiałam nad takim pytaniem, aczkolwiek jak na chwilę obecną jest całkiem w porządku. Myślę, że plac Narutowicza bardzo zmienił się korzystnie. Chociaż powiem szczerze, że y, więcej koncertów bym zrobiła. Więcej muzyki, o tak, żeby właśnie siedząc pod tymi parasolkami na tym piwie można było coś mile posłuchać. To jest taka jedna moja uwaga.
Dla mnie to jest ta estrada, co tam jest, to powinna być raczej tutaj. Tu ludzie siedzą, a tam próżny plac.
No mi się podoba, bo jest, no, jest się gdzie zatrzymać, jest to bardzo przyjemnie, fajnie, ale przede wszystkim za mało ławek jest na placu Narutowicza. Tu powinna być, oczywiście, ławka koło ławki powinna stać, bo to przychodzi się po to, żeby posiedzieć, nie na betonie, tylko na ławce.
Czy warto byłoby to zmienić? A proszę mi powiedzieć, czy właśnie często tutaj pani przychodzi? Jak pani spędza czas tutaj?
Co niedzielę jestem tutaj. Czy, czy jest coś, czy nie ma, jestem obowiązkowo co niedzielę.
Czy często tutaj przychodzisz?
Bardzo często.
I jak tutaj można fajnie spędzić czas? Poleć coś osobie, która właściwie nie zna tego miejsca.
No właściwie to przychodzimy zawsze tu ze znajomymi, siedzimy, rozmawiamy, czasem tu są właśnie ciekawe imprezy, można posłuchać muzyki i jest w miarę fajnie.
W tygodniu, w weekendy, jakimś tam spacerkiem, no zawsze tutaj się tak naprawdę przychodzi, bo to jest jedyne takie centrum, gdzie, gdzie można przysiąść i jakoś tam odpocząć.
W ogóle skąd dowiedziałaś się o dzisiejszej imprezie?
E, W internecie było ogłoszenie i dlatego właśnie wiem.
Przeczytałam w internecie.
Taki, taka, ta, taki plakat był na naszych drzwiach od klatki.
Z wywieszki blokowej, czyli tak inaczej plakatów.
Ja całkiem przypadkowo przez Facebooka zostałam zaproszona na wydarzenie. E, dołączyłam i jestem. <laughs>
E, proszę mi powiedzieć, czy często bywa pani na placu Narutowicza?
E, dość często, tak. Tym bardziej wakacje, teraz dużo wolnego czasu, więc jak najbardziej.
I jak tutaj można właśnie fajnie spędzić czas?
E, myślę, że grupa dobrych znajomych, e, nie wiem, zimny soczek i wystarczy.
Na koniec zapytam, czy zmieniłaby coś pani w placu Narutowicza, czy jest okej?
Myślę, że jak na razie jest okej.
W księgarni Eureka kupię książki z każdej dziedziny i dla każdego. Przecież są tu nie tylko podręczniki i artykuły do szkoły. Cały asortyment sklepu obejrzysz i zamówisz dzięki stronie internetowej w w w kropka eureka bełchatów kropka p l.
Co panią skłoniło, aby wziąć udział w tego typu konkursie?
E, zeszłoroczny konkurs. <laughs>
A proszę mi wytłumaczyć, czy robi to pani hobbystycznie, czy może zawodowo?
Zdecydowanie hobbystycznie, zawodowo nie mam nic wspólnego z cukiernictwem.
A ile czasu zajmuje wykonanie takiego tortu?
Kilka godzin, kilka dobrych godzin naprawdę.
A chciałam jeszcze zapytać, czy pani zdaniem e, warto brać udział w tego typu wydarzeniach w naszym mieście, w tego typu konkursach, które tak naprawdę chyba są sporadycznie?
E, chyba sporadycznie, bo tak szczerze powiedziawszy, ja biorę drugi raz e, udział, e, ale warto, warto. No, nagrody jak widać fajne, także
Czy pani zdaniem e, poziom dzisiejszego konkursu był wysoki?
gdzieś tak, zdecydowanie.
Było z kim rywalizować?
Dokładnie, dokładnie powiem, że stres był bardzo duży, szczególnie skra po prostu. No jak dla mnie super, super, mistrzostwo, jak rysunki na tortach super.
Poziom był bardzo, bardzo wyrównany. Między pierwszym a trzecim miejscem było minimalna ilość punktów.
A proszę mi powiedzieć, jakie były kategorie oceniania?
Kryteria oceniania były tak. Przede wszystkim tort musiał być w temacie, walory smakowe i estetyka wykonania tortu.
E, Teraz zapytam może o taką sprawę techniczną. Ile czasu e, zajmuje wykonanie właśnie takiego tortu, takiego tortu bardziej profesjonalnego, które otrzymało nominację pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca?
Jeżeli chodzi o czas, naprawdę niektórzy musieli włożyć trochę, bardzo dużo czasu. Przede wszystkim jak ja robię jakieśkolwiek torty na konkursy takie e, okolicznościowe, no, no niestety trzeba projekt zrobić, co się chce zrobić tematycznie. Ja tutaj, tak jak mówię, w pierwszej, te pierwsze trzy miejsca to na pewno jedna dniówka musiała wykonać, nie? Czyli osiem godzin do dziesięciu.
E, Rozumiem. Na koniec zapytam, jaki jest pana przepis na udany tort? Co pan radzi tym początkującym, którzy na razie robią te torty domowe?
No, przede wszystkim trzeba zacząć, e, zacząć e, jakby uczestnictwo w tym i zobaczyć, e, gdzie się robi błędy. I doszkalać się z każdym konkursem powinno być coraz, coraz lepsze. Oczywiście, jeżeli uczestniczymy w takim konkursie, trzeba wiedzieć jedno, że tort musi być e, w stu procentach jadalny, dekoracje to samo, wchodzi ten, i musi być zawierać e, tematykę. To jest podstawa. I oczywiście, że tort musiał być smaczny.
Jak to jest, że w dobie dwudziestego pierwszego wieku pojawia się siedemnastolatka, której pasją jest pieczenie tortów? Czy czujesz się wyjątkowa wśród swoich rówieśników?
Na pewno to jest taka inna pasja niż wszystkie i, i raczej nie, raczej, raczej lubię to i będę to rozwijała na pewno dalej.
A co skłoniło cię, aby wziąć udział w tym konkursie?
E, chyba po prostu takie hobby, którym jest cukiernictwo. Bardzo lubię właśnie piec i dekorować różne ciasta, torty, babeczki.
Jesteś e, młodą osobą. Czy zamierzasz to robić w przyszłości? Czy wiążesz e, z tymi, z tą pasją swój zawód?
E, na ten moment e, tak, raczej tak, ale co będzie, zobaczymy.
E, Okej, jeszcze wrócę na chwilkę do konkursu. Ile czasu zajęło ci wykonanie takiego tortu?
E, dwie godziny do trzech, tak na spokojnie.
Czy tegoroczne, to już czwarte urodziny Placu Narutowicza możemy uznać za udane?
Ja mam nadzieję, że ta ilość osób, która jest tutaj z nami dzisiaj, uśmiechy na ich twarzach świadczą najlepiej o tym, że ta impreza, te urodziny możemy zaliczyć do udanych. Mam nadzieję, że mieszkańcy wypowiadają się o tym wydarzeniu właśnie w taki pozytywny sposób.
E, Dziś mieliśmy do czynienia z konkursem na najlepszy tort, którego tematem był e, Plac Narutowicza. Jak wypadł ten konkurs ze strony organizatora?
Mhm.
Przypomnijmy, to nie jest to miejsce przy fontannach.
Ja jako kobieta mogę powiedzieć, że jestem zachwycona tymi wypiekami.
Scena plenerowa znajduje się za gigantami mocy i mam nadzieję, że frekwencja na
One wyglądają wszystkie wspaniale, więc
Apetycznie.
koncercie będzie naprawdę bardzo, bardzo wysoka.
apetycznie. Ja bardzo się cieszę, że nie mnie było dane pracować w komisji konkursowej, bo to naprawdę szaleństwo.
Kochani, ja rozmawiałem z wieloma specjalistami dziś, którzy przyjechali specjalnie do Bełchatowa i oni mówią, że The Beatlemen to jest zespół, który gra najbardziej podobny do Beatlesów.
Według mnie każdy z tych tortów zasługuje na pierwsze miejsce. Sam szef komisji konkursowej mówi o tym, że poziom wykonania tych tortów był bardzo wyrównany. Ja się cieszę nie z walorów estetycznych, nie z walorów smakowych tych tortów, ale cieszy mnie bardzo to, że tak dużo tortów napłynęło do konkursu, bo to najlepiej świadczy o tym, że taka formuła, że taki konkurs mieszkańcom odpowiada.
Nie słyszeli nigdy zespołu, który tak idealnie kopiowałby to, co tworzyła przez te wszystkie lata legendarna ekipa z Liverpoolu. Myślę, że to prawdziwa gratka dla wszystkich mieszkańców naszego miasta. Ta impreza organizowana przez pana Marka Chrzanowskiego, mamy nadzieję, rozbudzi Państwa do dobrej zabawy.
W imieniu pana prezydenta Marka Chrzanowskiego wszystkim osobom, które zgłosiły swój udział do konkursu, bardzo, bardzo serdecznie za to zaangażowanie dziękuję.
Wczoraj, z tego co wiemy, Plac Narutowicza tętnił życiem.
I oczywiście gratuluję zwycięzcom.
Przypomnijmy.
Piękna słoneczna pogoda, mnóstwo atrakcji i mnóstwo ludzi. Jak sami widzieliście, urodziny Placu Narutowicza to impreza dla każdego. Nie wiem jak wy, ale ja już teraz z niecierpliwością czekam na kolejne takie wydarzenie w naszym mieście.